Bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z serii Po mojemu, a dzisiaj na celownik weźmiemy czołg T dwadzieścia dziewięć, tak ludziska. Cóż, na początku chciałbym wam powiedzieć, e, powiedzieć, a mianowicie spytać się, jaki układ serii wam bardziej pasuje. Czyli taki, że na przykład omawiam czołg i pokazuję bitwę nim, czy po prostu sam, same omówienie czołgu. Bo nie wiem, nie wiem właśnie w co wam uderzyć dzisiaj będzie po prostu same omówienie czołgu bez bitewki. Ok, ludziska. T dwadzieścia dziewięć. Jest to siódmy tier z amerykańskiego drzewka. To jest typowy wieżowiec. Może zobaczmy, gdzie on prowadzi. T dwadzieścia dziewięć prowadzi do czołgu T sto dziesięć E pięć. Możemy do niego dojść przez czołg M sześć bądź przez Shermana E dwa. Tak, Sherman E dwa Jumbo. Tak jest. Linii do tego czołgu chyba nie będę omawiał, bo tutaj nie ma co omawiać, bo to jest tylko siódmy tier. Więc okej. Ludziska, jak widzicie, mam na tym czołgu trzy odznaki biegłości. Czemu powiecie? Ponieważ T dwadzieścia dziewięć to był mój pierwszy siódmy tier w tej grze i po prostu czuję do niego taki straszny sentyment i zawsze jak na ten czołg się patrzę, to po prostu po prostu przypominają mi się te stare, dobre czasy WOTA i przypomina mi się ta frajda, ta fra-, po prostu frajda, jaka płynie z gry tym czołgiem. Ten czołg jest po prostu, och, no świetny, po prostu ludziska świetny, niesamowicie mi się podoba, bo jest naprawdę bardzo fajny. Zobaczcie, możecie teraz zobaczyć, jak prezentuje się model tego czołgu. Moim zdaniem jest wykonany bardzo fajnie, bardzo, bardzo szczegółowo. Modele na Xboxie One po prostu powalają mnie czasami. Zobaczcie tutaj ilość szczegółów, jakieś śrubki, nie śrubki, to, tamto, zadarcia. No normalnie super. Super, super. Bardzo fajnie to wygląda. No i oczywiście te trzy gwiazdeczki na lufie też robią swoje, prawda? <laughs> Okej, może pokażę wam, ile bitewek mam tym czołgiem. Mam nim sześćset pięćdziesiąt pięć bitew, asa pancernego wbitego osiemdziesiąt pięć procent. Tak, powiecie, ale odznaka, trzecia odznaka to dziewięćdziesiąt pięć procent. Tak, ludziska, bo jestem takim nobem, że spadłem. No niestety, tak się zdarza. A więc, moi drodzy, mam nim sześćset pięćdziesiąt pięć bitew, a więc myślę, że coś o tym czołgu mogę powiedzieć, ponieważ już doświadczony jestem. E, mianowicie, mała historia, czym jest sam T dwadzieścia dziewięć. A nie będę wam go względem historycznym, bo to może nie na ten odcinek, ale posłuchajcie, T dziewięć to jest typowy amerykański wieżowiec. Zobaczcie na niego.
Ma mały, nis-, dość niski kadłub i ma wielką wieżę. Ta wieża jest niesamowicie twarda z przodu. To jest typowy wieżowiec. On ma stanąć za górką, wystawić wieżę, na, grać tak, żeby wykorzystywać swoją depresję, jaką mamy, bo tu ma, on ma chyba z dziesięć stopni bodajże, a więc jest super. Gramy po wieży, non stop gramy na wieżę. Ta wieża jest niesamowicie twarda z przodu, no nie ma możliwości, żeby jej przebić po prostu. Nawet dziewiątki się od niej odbiją z przodu. No, taki jest niesamowity pancerz, a więc ludziska jest super, po prostu czołg potrafi, potrafi sprawić niesamowitą frajdę w bitwie. Okej, przejdźmy może do statystyk tego czołgu. A więc tak, czołg ma oś, nie, osiemset koni, to tak. Ale czołg ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, a więc nie jest źle, ale też mogło być lepiej, ale też weźmy pod uwagę, że to jest siódmy tier, chociaż Tygrys ma chyba półtora tysiąca, jak się nie mylę, tysiąc pięćset pięćdziesiąt chyba, a więc troszeczkę odstaje. Okej, mamy silnik osiemset koni, o, osiemset koni, a więc jest spoko, jest spoko, powiem wam szczerze, daje nam ten silnik dwanaście czterdzieści dwa konia na tonę, a więc jest spoko, ten czołg jedzie, po prostu daje radę. Prędkość jazdy do przodu mamy trzydzieści pięć na godzinę, no trzydzieści pięć, ktoś by powiedział, że może, mogłoby być czterdzieści, ale no gdyby babka miała wąsy, byłaby dziadkiem. Czołg po prostu daje radę. Można nim się dotoczyć w miarę szybko i w miarę sprawnie. Myślę, że czołg w większości wypadków będzie osiągał te swoje trzydzieści pięć na godzinę, bo on nie jest takim mułem, naprawdę. Najwyższa prędkość cofania dwanaście na godzinę, szansa na pożar dwadzieścia procent. Działo, ludziska działo. Tutaj mamy sto pięć. Mamy czas przeładowania jedenaście czterdzieści, czyli że jest długo. Nie strzelamy zbyt często, a więc to też jest malutka wada tego czołgu. Czas celowania dwa trzydzieści, celność na sto metrów zero czterdzieści dwa. Moi drodzy, zero czterdzieści dwa. No, <laughs> chciałoby się powiedzieć niczym w ruskim, no nie? No po prostu tak, no. zero czterdzieści dwa, no to jest tragicznie po prostu, no tragicznie, no. Działo potrafi siać takimi kartoflami, że o matko. Mówię wam szczerze, potrafi działo sprawę spłatać figla i potrafi to naprawdę niesamowicie wkurzyć. Maksymalny zasięg siedemset dwadzieścia metrów, maksymalne podniesienie piętnaście stopni i opuszczanie dziesięć stopni. O tym, co, co mówiłem, depresja mamy dziesięć stopni. I wa-, zobaczcie, wieża wysoka, a więc daje to nam naprawdę bardzo fajny efekt.
Ok, na gąsienicach mamy prędkość obrotu dwadzieścia na sekundę, opory dla gruntu jeden i jeden, jeden i pół, dwa i sześć. Nie jest źle moim zdaniem, nie jest źle. Wieża. Zasięg widzenia trzysta osiemdziesiąt metrów, prędkość obrotu dwadzieścia sześć stopni na sekundę. Zasięg sygnału radia mamy siedemset czterdzieści pięć metrów i amunicję mamy A P K, A P C R. Zaznaczmy A P C R, to jest już moim zdaniem duży plus, bo gdyby ten czołg miał hity, by był moim zdaniem dużo gorszy. I oczywiście standardowo H E K. Ok, penetracja na A P K mamy od stu czterdziestu dziewięciu do dwustu czterdziestu ośmiu, uszkodzenia są od dwustu czterdziestu do czterystu, a więc jest fajnie, fajnie, naprawdę jest fajnie, potrafi zalosować fajnie tym działkiem, szczególnie, że to jest siódmy tier ludziska i mamy tutaj sto pięć, więc jest bardzo fajnie. Prędkość pocisku to jest dziewięćset czterdzieści pięć metrów na sekundę. Mamy tutaj A P C R, jak już mówiłem. Penetracja jest od stu osiemdziesięciu czterech do trzystu sześciu, a więc jest bardzo fajnie. Uszkodzenia od dwustu do dwustu czterdziestu do czterystu, taka sama jak na A P K U. Prędkość pocisku tysiąc sto osiemdziesiąt jeden metrów na sekundę, a więc jest też bardzo fajnie. Tylko pamiętajmy, że A P C R wytracają penetrację razem z odległością. I H E K od czterdziestu do sześćdziesięciu sześciu penetracji, od trzystu piętnastu do pięciuset dwudziestu pięciu uszkodzeń, chociaż nigdy w życiu nie widziałem takiej wartości. Promień eksplozji jeden dziewięćdziesiąt jeden metra, prędkość pocisku dziewięćset czterdzieści pięć metrów na sekundę. A więc ludziska, myślę, że czołg daje radę, naprawdę robi bardzo fajny damage w bitwie. Mamy tutaj, jak widzimy, dwóch, czterech, sześciu załogantów. A więc jest sporo, sporo tych ludzi. Zobaczcie, zobaczcie, gdzie siedzi sam dowódca. <laughs> Śmieszną pozycję ma, prawda? No. Przejdźmy do pancerza ludziska. Od jednego milimetra do dwudziestu mamy tutaj gąsienicę, jak widzicie. I tutaj kawałek podwozia z tyłu. Od dwudziestu jeden do trzydziestu mamy tutaj podwozie. Od trzydziestu jeden do pięćdziesięciu to jest same działo, jak i dach i uszy. Yy, zobaczcie, te uszy, wystające uszy. Tutaj ja wam pokażę, widzicie? Ale ludziska bez obaw. To nie jest weak spot tego. To, hmm, jak wam to wytłumaczyć? Tego to jest, ale nie ma. To tu model czołgu, ale jak w to strzelicie, nie zadacie uszkodzeń. Wiadomo, jeżeli strzelicie tako w bok, to zadacie uszkodzenia, to tak. Bo wtedy po-, pocisk przejdzie w wieżę.
Ale jak strzelicie z tej perspektywy, albo z tej, nie zrobicie temu, znaczy nie zrobicie nic strzelając to, ponieważ to są ludziska światła. Tak, to są najzwyczajniej, najzwyczajniej w świecie światła tego czołgu, które są właśnie tak zwanymi uszami. Ale myślę, że T dwadzieścia dziewięć dodaje to niesamowitego pazurka, że tak powiem, i ten czołg wygląda naprawdę bardzo fajnie z tymi uszkami, mi się to bardzo podoba, mówię wam szczerze. Jest to świetne, okej. Zaczęliśmy, a więc teraz mamy od pięćdziesięciu jeden do siedemdziesięciu mamy tutaj, jak widzicie, gniazdo C K M U, dolna płyta, tutaj te wizjerki wszystkie i tyłeczek. Potem mamy od siedemdziesięciu jeden do dziewięćdziesięciu jest to, znaczy są to boki pojazdu. Od dziewięćdziesięciu jeden do stu dwudziestu mamy tył wieży, jak i górną płytę. Od stu dwudziestu jeden do stu sześćdziesięciu mamy tutaj, jak widzicie, takie kwadraciki na górnej płycie. To są oczywiście twardsze miejsca, jak i boki wieży i sam jej tak jakby spód, te zaowlenie. Od stu sześćdziesięciu jeden do stu dziewięćdziesięciu mamy tutaj, e, z pod jarzmem działa, jak i sam wizjer, a więc zobaczcie ludziska, wizjer jest naprawdę pancerny, trudno się w niego wbić. Od stu dziewięćdziesięciu jeden do dwustu trzydziestu, zobaczcie, to jest sam przód wieży. Zaznaczam, moi drodzy, to jest siódmy tier. Tak, wyhamowałem się, żeby nie powiedzieć ludziska. <laughs> Staram się ograniczać już, wiem, zwracaliście mi na to uwagę. A więc ludziska, tak, znowu to powiedziałem. O, Molar, ty idioto. Sorki, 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 będę starał się tego unikać. Wieża jest naprawdę bardzo twarda z przodu, a więc jest super. I od dwustu trzydziestu jeden w górę mamy same i jarzmo działa. Oczywiście tutaj przód. Eee, posłuchajcie, moi drodzy. Co wam mogę powiedzieć po tym wszystkim, jak wam zaprezentowałem parametry tego czołgu? Kadłub, no jest papierowy, no powiedzmy sobie szczerze, ten czołg będzie przebijany za każdym strzałem w kadłub, no bo no, no nie ma tego pancerza na kadłubie dość do... Teraz myślę, że chyba rozegram wam tą bitewkę, bo tak te odcinki będą chyba zbyt krótkie, żeby wam to pokazywać. To chyba nie miałoby najmniejszego sensu, a więc zaraz przejdziemy do bitew. I cóż, ludziska, musimy tym czołgiem grać typowo na wieżę, wykorzystywać jego depresję i wtedy ten czołg będzie robił niesamowitą robotę, po prostu niesamowitą. Ten czołg jest do tego stworzony, zobaczcie. Wizjer tego czołgu, jak stoi przed nami, jest praktycznie niewidoczny, oczywiście mi chodzi o właz dowódcy. I jeszcze plus, właz dowódcy jest, zobaczcie, gdzie umieszczony. Jest bardzo z tyłu. Zobaczcie, gdzie ma pierścień obrotu wieży, a gdzie jest właz. Mianowicie, podczas obrotu wieżą ten właz dowódcy robi duże ruchy. A więc dodatkowo, jeżeli ktoś nam celuje w właz, to możemy sobie ruszać wieżą lewo, prawo, lewo, prawo i wtedy w ten wizjer jest dużo tru- trudniej trafić.
Ok, ludziska. A jeszcze pokażę wam, ile kosztują pociski. Tutaj mamy tysiąc na podstawie, cztery tysiące osiemset na goldzie i sześćset osiemdziesiąt na burzaku. Oczywiście e, sprzęty eksploatacyjne ustalacie jak sami chcecie. Moim zdaniem e, gaś-, z gaśnicy czasami można zrezygnować. Ja tu mam jeszcze dużą gaśnicę yy, załadowaną z tego powodu, że po prostu grałem tym czołgiem na turniejach. Jakoś to mam i właśnie zmienię sobie chyba na automatyczną, super. I cóż, ja nie mam wyposażenia na tym czołgu, ponieważ Molar jest zawsze biedny i zdejmuje wyposażenie z wszystkich czołgów, tak moi znajomi się z tego śmieją. Ale no cóż, yy, posłuchajcie moi drodzy. Wyposażenie. Polecam wam na pewno mechanizm dosyłający, to jest podstawa, ponieważ bardzo długo ładujemy. Ulepszony system naprowadzania i wentylacja. Można wentylację zamienić na stabilizator pionowy, ale ja bardziej polecałbym wentylację, ponieważ będziemy, wentylacja pomoże nam i do skupiania, i do ładowania, i do obrotu, i w ogóle, jak wiemy, wentylacja pomaga nam we wszystkim, a więc myślę, że wentylacja będzie lepszym wyborem. Okej, moi drodzy, tak prezentują się suche statystyki tego czołgu, a więc cóż, lecimy do bitewki. Słuchajcie, co ja mogę wam powiedzieć na temat tego czołgu? Czy go wam polecam, czy nie? Moim zdaniem tak, po prostu, bo to jest bardzo przyjemny czołg siódmego tieru. Można się nim bardzo fajnie bawić. Czołg myślę, że potrafi zarobić, ale chyba już też swoje jego czasy świetności przeminęły, ponieważ kiedyś ten czołg był dużo lepszy moim zdaniem, a teraz coś tam chyba Wargaming pozmieniał w jego parametrach. To już nie jest tak świetny pojazd, ale, ale nadal gra nim się bardzo dobrze. Ja już gram nim dużo rzadziej, ponieważ ja, jak możecie zauważyć po moich odcinkach, nawet po ciekawych e, sytuacjach, ja dużo więcej gram czołgami dziesiątego tieru. Z tego powodu, że po to wbijam te dziesiątki, aby nimi grać, no nie? O to chodzi. O, zobaczcie. Losowanie fajne. Molar, nie spierdziel tego. No. A więc moim zdaniem czołg jest naprawdę warty uwagi, ponieważ jest świetny. Zobaczcie, ludziska, no ten model tego czołgu, <laughs> ho, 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 no po prostu, no cudo. Kocham się patrzeć na ten czołg. Oj, sorry, mordo. No, a więc jest naprawdę super. No, <clears throat> cholercia. Stary. No, a więc śmiało zdążajcie w tą linię, jeżeli chcecie ten czołg zrobić. Ja szedłem przez Shermana Jumbo, ponieważ nie chciało mi się grać ani T jeden Heavy, ani M sześć, ponieważ słyszałem, że te czołgi nie e, darzyły się zbyt fajną opinią jeszcze w tych czasach, kiedy robiłem ten czołg, a robiłem go trzy lata temu. Już trochę się pozmieniało, no nie? Chociaż myślę, że kiedyś sobie M sześć chyba zrobię z czystej ciekawości, wiecie?
Tak po prostu. E, mówicie Mola, znaczy mówicie. Teraz zapewne powiecie, Molar, ty idioto, jedziesz czołgiem ciężkim na środek, gdzie powinny jechać medy. I to odsyłam was, żebyście cofnęli się w odcinku, co wam mówiłem. Czołg powinien grać na wieżę. O ten. A więc jak pojedę do miasta, będę pokazywał im swój miękki kadłub, a więc to się troszeczkę mija z celem, no nie? A więc specjalnie jadę na środek, żeby coś pograć na wieżę. Mógłbym pojechać w miasto i grać za gruzami, bo jesteśmy w trybie wojny, tak? Tak, w trybie wojny, ale wolę sobie tutaj przyjechać po prostu. Chociaż zaraz może mnie arta pokarać. To na pewno. Zobaczcie, skupiamy długo. Ale dostał. Jest plus, jest plus. Pierwsze przebicie, jest fajnie. No właśnie, o tym mówiłem. Arcioszka. Troszeczkę spróbuję się wycofać, żeby może mnie tak często nie tłukł tą artą. No, na pewno ktoś teraz powie, że popełniłem błąd, bo tutaj przyjechałem. I tak, i nie. Patrząc pod tym względem, że pojechałbym w miasto i tu zostałbym tłuczony w kadłub, no to tak, tak średnio, tak średnio wam powiem. Okej. No, albo gadam, albo skupiam się na bitwie. Tak to potem wychodzi. Nijak. No, to był głupi strzał, niepotrzebny całkowicie, ale też dobra. Omeńmy to milczeniem. A, pięknie spod paczku weszło. Tylko się szybko ugasił. A szkoda. Szkoda, szkoda. Dobra, gościu, to tak się cofasz. Uuu. Uuu. Przegrywamy. I to dość potężnie. No tego chyba nie, nie zdołam tam ujrzeć, dojrzeć i w ogóle. Chociaż może, może. A, to już szturmują. A ta ósemka. No czołg bardzo długo skupia, no to jest jego zdecydowana wada, no mówię wam szczerze. Wsadźcie mu tutaj skupiaczkę, to naprawdę będzie dużo lepiej. trzysta osiemnaście, zobaczcie, na, naprawdę bardzo fajnie kopie ten czołg. Aha, aha. Dobra. Oj, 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 isek, isek, isek.
No będzie ciężko to wygrać. Zabiją mnie zapewne. No, gąsienicę mi rozwalił tam. Ale ja cię chłop przebiję. No, gdyby, oby się przeładować. Odbił się, super, super odbił się. Dobra, do przodu. Aj, kiepsko polosowało, dwieście dziewięćdziesiąt pięć, no. Ajajajajaj, no cóż, no, sytuacja już była dość ciężka. Popełniłem błąd, bo mogłem już uciekać do prawej strony, do moich czołgów. Tam mógłbym się bardziej schować ze wzniesieniem. Tak jest, popełniłem błąd, przyznaję się do tego. Ale no cóż, no, uczymy się na własnych błędach, no nie? Na przykład następnym razem już zrobiłbym inaczej. Cóż, ludziska, nie będę wam rozgrywał innych bitewek. Zobaczyliście, jak ten czołg kopie. Naprawdę bardzo fajnie potrafi kopnąć. Zważywszy na to, że to jest siódmy tier. Zobaczcie, Tygrys ma półtora tysiąca życia, a my mamy o dwieście pięćdziesiąt mniej. Gdyby było też półtora tysiąca, byłoby na pewno fajniej, ale ktoś na pewno zacząłby krzyczeć: o, T dwadzieścia dziewięć, półtora tysiąca życia, taki mocny, no weźcie, no kurno. Zawsze się znajdą hejterzy, którzy będą mówili, że czołg jest za dobry, ponieważ, nie wiem, za bardzo się, nie wiem, no, ma za dużo H P, za twarde i w ogóle. Nie dogodzicie ludziom, no niestety, no. Dla mnie było lepiej, gdyby ten czołg miał właśnie półtora tysiąca. Okej, wróćmy sobie do garażu, zaraz bitewka się skończy. No, taka to była bitwa. Jeszcze raz wam powiem, naprawdę polecam wam ten czołg. Czołg bardzo fajnie, e, bardzo fajnie można się nim pobawić i naprawdę fajnie go mieć w garażu. Mówię wam szczerze, polecam go wam. Nawet jak gramy jakieś turnieje typu... Teraz były te turnieje w, w ogóle w formacie siedem pięćdziesiąt cztery, czy jak tam to było, już nie pamiętam dokładnie, ale wiemy, że musieliśmy brać ósemki i do tego chyba musiały być z dwie siódemki albo jedna szóstka. Coś takiego, nie wiem, nie wiem jak to było. A więc jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. I tam braliśmy te dwudziestki dziewiątki. Właśnie czasami na ma-, mapy typu Piaszczysta Rzeka. Naprawdę ten czołg T dwadzieścia dziewięć się przydawał, bo no tam są góry, mo- możemy wykorzystać swoją depresję. I ludziska, naprawdę gramy tym czołgiem pod wieżę, typowo non-stop pod wieżę i wtedy ten czołg naprawdę robi niesamowitą robotę. Dobra, no to z zamówienia to jest chyba tyle. Jeszcze poczekamy, aż sobie wróci, zobaczymy. Robiliśmy na takiej bitewce, a zrobiłem razem chyba będzie z osiem przebić, bo tam była jedno przebicie spod pałki, a więc było osiem przebić bodajże. A więc myślę, że nie jest źle. Spytacie mnie się, jaki jest próg, żeby wbić, żeby wbijać odznakę do góry.
I mój próg to było minimum dwa i pół tysiąca uszkodzeń, żeby cokolwiek wbić. Jeżeli byliśmy poniżej, procent niesamowicie spadał, a więc to jest bardzo trudne. I tak, T dwadzieścia to mój jedyny czołg, na którym mam trzy odznaki biegłości, bo jestem takim nobem, że nie potrafię wbić na innym czołgu. No cóż, no. Molar nobie. Chciałoby się rzec, no nie? No, sześćset pięćdziesiąt pięć bitew. No powiem wam, że zacnie. Naprawdę zacnie. Oczywiście emeczka jest. Mam na nim siedem razy specjalistę, czterdzieści dwa razy duży kaliber. trzydzieści siedem stalowa ściana, czterech dewastatorów. No myślę, że jest fajnie. trzy Radleje. No, powiem wam szczerze, czołg naprawdę robi robotę. Yy, na pewno jest taki, że jeżeli zostajemy sami na k***u, na przykład będziemy bronić jednej flanki, przy dobrej pozycji ten czołg potrafi robić niesamowite wyniki. Naprawdę. Okej, czołg wrócił, zobaczmy, jaki wynik nam się udało zdobyć. No trzydzieści cztery tysiące na premce, dwa tysiące trzysta uszkodzeń, tysiąc trzysta zablokowaliśmy. Nie jest źle, nie jest źle. No zobaczcie, jak mi procent spada, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt. Widzicie? Mówiłem o tym. Nie mam dwóch i pół tysięcy, już mam osiemdziesiąt cztery, a wcześniej na początku odcinka miałem z osiemdziesiąt pięć, prawda? No, jestem trzeci. Zobaczmy, jak to wygląda. Yy, łącznie zdobyłem trzydzieści sześć tysięcy. A za amunicję, na amunicję wydałem dziesięć tysięcy. Na sprzęt eksploatacyjny, eksploatacyjny, przepraszam, trzy tysiące, naprawa czołgu siedem tysięcy i razem mi zostało z tego trzydzieści cztery tysiące, bo jeszcze miałem mnożnik razy jeden i pół. Ok, ludziska, to by było na tyle. Przedstawiłem wam, jak się prezentuje czołg T dwadzieścia dziewięć. Oczywiście go wam polecam jak najbardziej. Jeżeli czymś się nie zgadzacie ze mną albo coś jeszcze byście dopowiedzieli na temat tego czołgu, oczywiście komentarze są wasze, piszcie tam, będę się starał odpowiadać wam non-stop. Więc cóż, ja wam, ludziska, dziękuję za uwagę, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, nie zapomnijcie zostawić łapki pod tym filmem i wbijajcie na kolejne materiały. Oczywiście w opisie też możecie mnie, zbieram sobie na nagrywarkę, aby moje filmy nie miały takie na przykład przycinek albo jak na pewno ujrzycie w tym filmie, za co, za co was serdecznie przepraszam. Ok, ludziska, ja wam jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie, widzimy się w kolejnych materiałach. Hej ludziska!